Ride till I can't no more.
I got the horses in the back. Horse stock is attached.
Hello everybody, z tej strony Milacker, ze mną jest Detroit Become a Human.
I don't know, maybe long?
Hello, здравствуйте, dawaj na B, good fantastic spawn.
To też nie trafi.
Yes, B, B.
<laughs> Zobacz, co odpalił.
Иди нахуй, пошли, teraz to na long.
Иди na chuj.
<laughs> Chłop.
Ruski?
Nie.
Nie, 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 nie ruski.
Where?
Too long, too long.
My name is Kluski and my name is surname.
Nie rosyjska, tylko Ukraina.
<laughs>
Klubski?
Nie rosyjska, tylko Ukraina.
Kluski!
Polak?
Dumplings! O kurwa, dobrze. Ej, grę mi laguje, masz bombę.
Się kurwa pierogów zachciało.
A z chęcią.
O, dzień dobry panie, jak się masz?
Jak się masz, kochanie? One meat.
To zabij.
Pa jakiego SpongeBoba ze wzwodem tam ma ktoś w tam terrorysta, wiesz?
<laughs> Teraz, kurwa, spojrzałem. Ja pierdolę. No nie no, to chyba będzie drugi mecz rozgrzewkowy. <laughs> Ja już się śmieję, to już się nie da. A Dawid jaki agresywny. Ty Dawid, a co ty taki agresywny?
No.
Sorry.
Chwilę pogra i za chwilę będę.
<laughs>
Dwa fragi zostaną.
Jo.
No.
Za chwilę znowu będzie. Roztocze, why you play Kalash?
A wiesz, co ja robię? Ja tak samo to zrobię.
<laughs> Kur...
<laughs>
Tracy, what the fuck? Legend Ang. O kurwa. One niżna.
Napych.
One long.
Ciomka pushing.
Narobi babsko tych mielonych skurwysynów.
One city.
<laughs>
A potem, a może jestem może. Nie.
A później kurwa się dziwi, czemu
One middle.
Narobi.
tak gazujesz.
A, mielone, pierdolone chyba.
<laughs> Halo, bomb, dawaj B. Anna A.
Napycha babsko tymi mielonymi kurwy.
Się zdecyduj.
<coughs> Let's go away. O kurwa.
O kurwa, I have the bomb.
O kurwa, yes you have bomba.
Ja pierdolę, kurwa.
Jobany wrot.
A, suka.
<laughs> Narobi tych skurwysynów. <laughs> Ja.
Mielonych. Napycha babsko człowieka tymi mielonymi skurwysynami.
O, chłop miał wibrator.
Największy.
Znaczy Zeusa. Już nie ma.
Patrzę, a to człowiek małpa, największy zbrodniarz wojenny.
Widziałeś, człowiek małpa?
No i się dogadali.
Co za gówno?
<laughs> Żuber, nie obrażaj.
A co się dzieje?
No nie, bo dałem mu broń, a on ten wyzywa mi, co za gówno.
Gówno, kurwa.
Nie, nie, pierogi.
A, pierogi.
Po waszemu gówno.
Wesołych świąt.
Po waszemu szajse.
Dumplings. <laughs> Dobre. Achtung, granadę. Hot pacynka. Kurwa.
Ale pięknie, pięknie, kurwa.
No mam hałacha. Mam hałacha. Mam hałacha.
One shot.
Mam hałacha. Znaczy mam kałacha. Take bomb, fiolet. O kurwa. O Jezu. Dawaj, go B.
One city.
Okej. <laughs> Plant, plant, purple, dawaj.
I think so.
Kurwa.
Oj, oj, oj.
Wesołych świąt.
Dziękuję. Były już, kurwa, przytyłem 10 kilo i nie mogę schudnąć.
Co ty gadasz?
To jest zajebiście.
<laughs> Nie, bo fioletowy pierdoli wesołych świąt. Ja mówię, dziękuję.
Wesołych świąt gadał.
Ja przytyłem 10 kilo i nie mogę schudnąć, kurwa.
One mid.
O, pizda, niźna, halo, Kalasznikow, ciomka.
Peace double.
Kurwa, no to... O Jezu, no to niezły mit, jak on w ciomce był. W niźnie.
Ja go przekupiłem, żeby ci fejka takiego dał.
Lower, lower! Last lower. I go plant. Last lower.
Okej, then plant.
Zajebiście, kurwa, ja pierdolę.
<laughs> Nie wiem, kurwa, skąd on jest.
Co to za przygód?
Ty.
Bośni i Hercegowiny.
Purple. You are from country pasta, macaroni, pizza.
Nie, nie, Litwa, Litwa.
Mafia Mandolino.
A Litwa, okej.
Litwa, kurwa, ta.
<laughs> Ja myślę, że Italiano.
Nie, nie, to jest Litwa.
A to Burneika nie jest z Litwy przypadkiem?
Zrozumiał polski.
O, elegancko.
Cio.
Tego już nie zrozumiał chyba.
<laughs> No też mi się tak wydaje. Pa, jaki kurwa taktyczny. O chuj, był tam.
Torcida, Torcida.
O chuj, ale to było dobre. Ale mam low. Nie, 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 nie dotykaj mnie. Ała! Fuck.
Kurwa, miałem ci zbić do 10, a czemu nie straciłeś?
Short.
Nie wiem.
Nieważne.
Nice. Ej, kurwa, ale mi szarpnie.
Wszystkich wypierdolić.
Dokładnie tak.
W dupę.
W dupę, da, w dupę.
<laughs>
Jebać PiS i chuj.
Jebać, jebać, mokra cipka.
Dobry jest skurwysyn. Dobry jest Dispo. Ej, mamy Dispo i Dawid.
On met.
Mamet. Nie Dawid, Mamet.
<laughs> Kurwa. Mamy. O kurwa, jak się smok zblokował! Widziałeś to?
Żałosne to było.
<laughs>
Mój tak samo żałosny był.
Ajajaj, coming, box, box, box behind.
Co oni pierdolą?
I lost the bomb.
A on z tyłu je. Suicide and Palm.
Dobra, idę powoli na plecy. Na pletki powoli podchodzę.
Jeszcze jeden na mnie jest u mnie.
Klacza kick.
Ostatni.
A nie, to nie klacz.
Pierdolę, bomba na A będzie.
Kurwa. No i chuj.
Chyba zabijesz go kiedyś.
O kurwa.
Nie.
A gdzie był?
Na shorcie.
O kurwa.
A short AK mid.
Czekaj, bo mnie noga swędzi.
On ma dwa. A nie, to nie jest ten zwód.
<laughs> Kurwa, weź mnie nie rozpierdalaj.
I... O! Ale celownik masz, kurwa.
O! O! O!
No kurwa, ale z tym celownikiem lepiej mi się gra.
No kurwa, uwaga.
O kurwa, elegancko.
Prawie taki brąz, taki trochę brąz w lolu.
No taki trochę nawet. Ale ładny. O głowę lepiej trafić. COVID, chcesz kałacha? Znaczy Dawid.
No, dzięki.
COVID.
COVID. Nie, nie moja wina, że takiego nick się pisze. Co ty chcesz odjebać?
Gorzałkę trzymam.
<laughs> Mleczny salt. O kurwa, P90.
Too short.
Co tam się stało?
Nie wiem, co tam się odkurwiło.
Jest jeszcze. Chyba. Jo, jest.
Ale gdzie?
No kurwa.
Dors. O kurwa. Pa, co grzybowa robi. Ty Ace'a pierdolnie, no nie gadaj.
Nie. Nie pierdolnie.
O nie. Nie. <laughs> Nie.
Nie pierdolnie.
Nie. <laughs> Na C3.
Nie ma takich szans.
Ja.
Najlepsi, najlepsi. Niespodzianka. I pick long.
Okej.
Jak... A, bo ty tam idziesz.
A wiecie, jak się nazywa kobieta w ciąży dla kanibala? Niespodzianka.
Myślałem, że two for you.
<laughs> Też może być. <laughs> Skurwysyn.
Kurwa.
<laughs> Niespodzianka.
One minute.
Co za trzpień.
Kurwa, ale smoke.
I pojebał się.
Och, pizda, short. 60 minus. A gdzie jest paka? O kurwa, prawie.
Ła!
O Jezu! O Jezu! Kurwa. Nie no, strach patrzeć, co ty odpierdalasz. Dobra, dawaj, legenda Anga.
Lordzie Nezuko, zapierdalaj. Le mleczko. Na blisko, po lewo.
Dwóch.
Kurwa. Tu z lewa.
Dwóch.
W rogu, za narożnikiem. Nice. A jednego zabił, no to trzeba mu przyznać.
Nie od razu upierdolili.
No.
Blue B AWP.
A WP? Masz, grajku, grajku, strilajku.
Thanks.
No, ja podnoszę. Czy mamy...
I go middle, Rambo.
Dawaj. Push it long. O, famasik.
One short.
Okej. O kurwa.
No jednak kurwa się myliłem co do tego, że dwa te fragi mu zostały.
Komu? Davidowi?
Ja.
Aj to. Jeszcze musi się wiele nauczyć chłopak.
Chociaż może jeszcze mu zostaną te 11.
<laughs> Może ja. Chcesz MK?
Nie.
No masz. No masz. No masz.
Lecimy na B.
Dobra, dobra.
Paszli.
Coś na dodanego.
Poszli, poszli.
A ja go check niźna.
Okej.
A ty kurwa suczka. <laughs> Biało? <laughs>
What the fuck?
Auć. <laughs>
Lele, jak już tyle mi HP kurwa sobie na moje konto zabrałeś, to musiałem ci dobić przy okazji.
Ja już myślałem.
Nie mogłeś tego przeżyć.
<laughs> Stary, co ty pierdolisz?
Dawid,
Ta suka
Mogłem przeżyć.
kurwa, przejebany.
piękna gra. Nie, ale nie chodzi, że przeżyć.
Dawid na matkę.
HP sobie tyle na moje konto zabrałeś, no to musiałem coś dobić,
Zajebiście, najlepszy.
Ja.
żeby cokolwiek z tego było.
O, dzięki, mordo.
No.
To masz nagrodę.
Ej, Dispo, a kiedy Litwa przyjdzie do Polski? Przyłączymy was.
Nie zrozumiał.
Jedziem, jedziem.
Kurwa. O Jezu, ile tych flaszy pojebanych.
One mid.
Może się kurwa uda. Odkryję jakiegoś smoka.
They push B.
Ja mam smoka na Xbox.
O patrz, ty, mój jaki dobry.
One is lower tunnel.
Gdzie co ty pierdol?
O kurwa, dobra, to tak.
Zajebisty. <laughs> No nie, co to jest?
<laughs> No chyba nie pykło. O kurwa, chłop jaki rozkrok zajebał. Taki pszt.
Chłopie, nie wychyla.
Ej, is clear.
Kornik, może nie każdy go zna,
One B.
I lost bomb on suicide. I could not move.
za to przegrał ostatnią walkę.
<laughs>
I don't have bomb.
No i chuj, ale nie wiedział, kurwa.
Kornik. Hello, where is the bomba?
In suicide.
Suicide? O kurwa, T-spawn. One T-spawn. Pepeszka. Nice. Last middle or T-spawn. Oj, oj. Dobra, kurwa. Czekaj, roztoczę, popatrzę. Ogoń walenia. Ogon walenia?
Pierdoli.
Do Andera.
Kurwa, niespodzianka.
Kurwa, niespodzianka. Litwo, ojczyzno moja, drop mi kałasz. Dziękuję. Uuu. To czekaj. To, ale już wiem, w którą stronę rzucać smoka. Zobaczysz. Ja odkryję.
Wystarczy spojrzeć na filmik.
Nie.
A? Idzie.
O kurwa, już byłem pewny, że zginął. Ale patrz. Na mida ładnego odkryłem.
Jesteś śmieszny, kurwa.
Dawaj. Dawaj następnego.
Box, box, somebody box.
No już.
Halo, check behind, I'm low HP. Kurwa.
Uj.
Dobra.
O jaki chuj ten smoke tu.
Puść behind my shirt. Oh no! Fuck you, kurwa!
O, sorry!
Chuju!
<laughs> Kurwa, sorry.
<laughs>
<laughs>
Kurwa, już drugi raz.
No. Ała, chuj. <laughs>
Co?
To jest kurwa.
Pomysł na tytuł A chuju!
No. No ale gdzie oni kurwa są?
Kurwa, no na szorcie, no ja byłem wcelowany i patrzę, kurwa, mołotow na mnie spadł.
Uwaga, uwaga!
A, jebnie.
Ale pierdolnie.
<laughs>
<laughs>
A, ale urwał. <laughs>
Kurwa, ale na szorcie to mnie rozjebałeś tym mołotowem.
Szkoda, że go nie...
Ja cię nawet nie widziałem na szorcie. Po prostu jebnąłem mu tam mołotowa.
Szkoda, że nie dorzuciłem, żeby takie dwa... Takie dwa fajne by były, jakby wleciały do ciebie.
Jo, żebym na pewno nie spierdolił.
No. <laughs>
<laughs> Skurwy syny. Gdzie ty jesteś? Uratowałem cię?
Tak.
Tak.
Gobi, gobi.
A czyste.
O.
O. O.
Moja dupa! Nie trafię. Tak, tak.
Kurwa, jaki flash.
Jak? Hitlerzy? <laughs> Nie no, w sumie nie ma tragedii tak naprawdę. Dobrze się gra. Przyjemna giereczka, milutka.
Dla mnie już nie taka milutka, bo aż też, ale za łatwa aż.
Jesteś ostatni. Oj, tam pierdolisz.
No bo dwóch awków mają to jeb.
Śmiesznie jest. Jednego. Jeden wyszedł z mecza. O Jezu, jak mnie kurwa laguje na tym daście.
Rush me two.
Take bomb. Aaaa!
Go away.
Poszli.
Give me bomb. Пошли, пошли.
Poszli, dawaj, ja ci czas kupił. Minus 42 and 52. <laughs> Co to za flash?
No to dobry taki do CT.
No kurwa, od reklamy odbity.
A ja.
City.
Kurwa. Jeszcze jeden.
City tu.
<laughs> Dawaj, krój, skurwysynów. Krój szmaty. Krój nożem do obieraczki. No co ty robisz?
Last long.
Ej, Wiktor, no mam pomysł na następną rundę.
Wiesz, że w średniowieczu babom zakładali homonto?
O kurwa, jest niespodzianka.
A kurwa, ace, ale tu awk, więc się nie liczy.
Ace. Ace.
<laughs>
Super, kurwa.
Na awkach.
Podjarałem się aż, jak tego Ace'a ustrzeliłem. O tak, aaa!
<laughs> Jo. Na dwóch awkach.
No.
O.
Aż fujara tą spodnie rozdarła.
<laughs> Spodnie na trzy.
No. Flash!
Nogawki na lewo i prawo i ten. Jedna na pisioka.
Już na fragi chuj leci, pa.
Wietnam Flash.
<laughs> Kurwa, moje.
<laughs> No za łaj.
<laughs>
Już na fragi leci chuj pa. <laughs> To cię ładnie teraz. O.
O ty kurwa złodzieju. Jak on do zera był obity. Podjebał mi go. Podjebał mi go. Dobra. No zobacz, 2 HP miał. <laughs> Kurwa, wszyscy po kile.
Wszyscy na fragi lecą.
O! <laughs> Moje kurwa. O, bombę mam.
Podłóż.
Z przyjemnością, z rozkoszą. <laughs> Kurwa, ale to poszło. Ale to pykło. Co znowu? <laughs> O, teraz jest fair, też mamy awka.
Na plaży w Juracie.
<laughs>
Nie! Są tam! A nie, tam jeden.
O, no!
O, ale mi jebał.
One more! <laughs> One more green.
Long.
Jeden na jest.
One long, one T-spawn.
A.
Jeden na już.
They took bomba and go B, I guess.
A bo ty padłeś. A ty poleciałeś po te fragi też, jo?
Check niźna. No kurwa.
<laughs> O, za mało, kurwa.
<laughs>
City.
Paka B. Dobry, dobry Litwa.
Ja nie wiem, dlaczego oni się nie poddadzą, bo nie rozumiem.
Nie wiem.
Aha.
<laughs> Kurwa, nikt bomby nie mógł znaleźć. <laughs> Co za łajzy.
Dzięki.
Już leci, leci, leci.
Dawajcie kikniemy niebieskiego, żeby nie zdobyło fragów.
<laughs> No pierdolisz. Nie rób tego. Toż nikt ci kurwa nie... No nie! Chuj jeden przyczajony tygrys.
<laughs> Jak leci.
<laughs> No nie no. Halo. Nie kikaj. A, to przerwa.
No wy kurwy!
<laughs> Co chcesz zrobić?
Kurwa, nie idziesz tam.
<laughs> Idę kurwa.
Kurwa. <laughs>
Żeś mi podjebał jednego.
No ja.
Tu chuj na samochodzie zawsze siedział. To poszli B. Albo longa.
<laughs>
Gdzie bomba?
Dobra.
Nie ma.
O kurwa. To nas porobili. Złapali nas w ten.
2 HP mu zostało, S.
Okej.
O.
Achtung, granatę!
<laughs>
<laughs>
Zdech. Zabij go. Zabij go. Zabij go. No i.
Kurwa, chciałem granat rzucić.
O, takiego szeryfa, Golda 2 mam.
O. <laughs> Dziękuję, fantastyczna gra.
Dziękuję bardzo. Do zobaczenia.
Jebać Polskę.
<laughs> Jebaniutki, no teraz to żeś przesadził. Dobra, ze mną był kurwa Tracy, legenda Anga. Kurwa nie.
Legenda, po prostu. Legenda. Nara.